Rozwiążę to w układzie nieinercjalnym, to jest układzie związanym z tym kulkiem tutaj. Teoria do tego jest omówiona tutaj, w tym filmie i kolejnych chyba sześciu. Dobra, układ nieinercjalny wiąże z tym ciałem. Wyobrażam sobie, że sam tam jestem, bo układ będzie jeździł razem z tą kulką. Wyobrażam sobie, co by było, gdybym ja tam siedział. Dochodzę do wniosku, że tajemnicza siła wypierdalałaby mnie na zewnątrz. Że gdybym się mocno nie trzymał tego, jak ta Miley Cyrus, czy jak jej tam, to by mnie wyrzuciło na zewnątrz. Nie? Więc raczej będę się trzymał. Co by mnie wyrzuciło? Siła odśrodkowa bezwładności. Czyli siła zwrócona o tak. W układzie nieinercjalnym związanym z tym tutaj mam cały czas te same współrzędne położenia, bo układ współrzędnych jeździ razem ze mną, razem z tą kulką. A jeśli moje położenie się nie zmienia, to znaczy, że moja prędkość jest stała, ściślej zerowa. Więc siły na mnie działające powinny się równoważyć. Tutaj będzie naciąg, czy też naprężenie nitki i on powinien być równoważony przez wypadkową tej siły i siły ciężkości, której jeszcze nie narysowałem, bo najpierw pomocnicza kreska. Kreska, która wyznaczy przedłużenie tej nitki, a tym samym kierunek wypadkowej ciężaru i siły odśrodkowej. Już widzę, ile musi wynosić ciężar, żeby jego wypadkowa z siłą odśrodkową dała siłę o kierunku siły naciągu. Siła naciągu oczywiście musi mieć taką długość jak ta przekątna. Ten naciąg będzie niebieski, nie, zielony. Trochę na oko robię, ale chyba gdzieś tyle. Podpisuję to wszystko i rozwiązuję. To jest naprężenie nitki, to jest siła odśrodkowa bezwładności, to jest ciężar. No, to jak już rozumiem, o co tu lata, to teraz dane szukane. Co jest szukane? Kąt alfa, ten kąt jest powtórzony w tym miejscu. Będę patrzył na ten trójkąt. To jest trójkąt prostokątny. No i tangens tego kąta alfa da się wyrazić jako ten bok, który jest równy sile bezwładności, sile odśrodkowej bezwładności. Ten bok podzielę przez ten bok. Siła bezwładności przez ciężar. Siła bezwładności, jak każda inna siła, to jest masa razy przyspieszenie. Tutaj przyspieszenie odśrodkowe, ale wzór jest ten sam co na dośrodkowe. R działające wzdłuż promienia. Przepisuję z karty wzorów, to się skraca, a tu omega kwadrat R, tu duże R dali, więc będę pisał duże, przez G. Omegę rozpisuję z karty wzorów na dwa pi przez T. I jeszcze F, jeden przez T to jest F, to też jest na karcie wzorów. No jeśli ktoś woli, to można sobie to wykwadratować i mieć. Co kończy dowód.